Znajdują się także Paweł i Iwan.
Z numerem 4 Oliwier Rydel, 5 to Filip Karwacki, 6 Samuel Gruba-Sekuła i z numerem 63 Kacper Pieniądz. Kolejna akcja konstruktorów, strzał, broń, życie lewą stroną drużynie z Wilkowic, znalazł jednak tym podaniem Filipa Gąsiorka. Sporo teraz przestrzeni ma zespół z Lubawy. Uderzenie dobrze jednak zablokowane przez defensorów z Wilkowic. Szansa broni Hubert Dominik Kempys, a więc wychowanek Rekordu Bielsko-Biała. Tymczasem mistrzowie Rekord Bielsko-Biała mieli zapewniony awans. Jeszcze raz Jakubowski na prawą stronę i mamy pierwszą bramkę tych mistrzostw. Świetna akcja Bartusza Jakubowskiego. Akcja wykończona przez konstruktorników w ekipie z Wilkowic, którzy szlifowali swoje umiejętności w rekordzie Bielsko-Biała. Teraz Oliwier Rydel, zagranie na prawą stronę, indywidualna akcja, słupek ratuje. Minuta dla ekipy GLKS-u, żeby wyrównać. Może teraz szansa, ale oswobodzili się teraz po pressingu zawodnicy z Lubawy. Okazja na drugą. Rozpoczynamy już drugą połowę starcia w ramach Filip Gąsiorek. Gąsiorek w strzele na to spotkanie jako golkiper. Zadroga na lewą stronę, strzał broni Kacper. Z pewnością żałuje kapitan ekipy z Wilkowic. Zawodnik GLKS-u wywalczył aut. Jonathan Mędrek, podanie na prawą stronę. Stawia opór wicemistrzom. Jeszcze jedna próba pieniądza, zatrzymany na prawej stronie Kacper Pieniądz. Odpowiedź konstruktorów. Okazja w futsale Ekstraklasie chociażby zobaczymy dzisiaj AZS Wilanów, a teraz akcja na 2-0 i mamy drugie trafienie dla Constractu Lubawa. Znakomicie zmieścili teraz piłkę. Szukają trzeciej bramki konstruktorzy, strzał Hubert Zadroga, dobry strzał golkipera Constractu. Niefaulowo zdaniem arbitrów. Zadroga, jeszcze wybita piłka niemal sprzed linii bramkowej. Zobaczymy, jaka będzie decyzja arbitrów. Na 1-2. Jonathan Mędrek. Długo rozgrywają tę akcję zawodnicy z Wilkowic. Akcję, która kończy się trafieniem na 1-2. Wiktor Borowicz strzelcem pierwszej bramki na Jonathan Mędrek, dobre zagranie w pole karne i mamy remis! Znakomity fragment gry GLKS-u Wilkowice. Przed momentem jeszcze mieli Pieniądz. Ruszamy pod drugie pole karne, zagranie ręką, jeszcze próbował. Jeszcze jeden aut dla ekipy z Wilkowic. Mędrek, strzał, indywidualna akcja, gramy jednak dalej. Okazja dla GLKS-u, strzał Boryko. Próbował Nikodem Jaskulski. Ostatecznie spotkanie otwarcia kończymy remisem 2-2.